O wielki i czcigodny faraonie! Dwóch pasterzy chce się z tobą widzieć. Mówią, że przychodzą w imieniu hebrajskich niewolników. Czy mam ich odesłać?
Nie. A niech się zabawię. Wprowadź ich.
Faraon zgodził się was przyjąć. Tylko nie nanieście błota do sali tronowej.
Wielki i wspaniały faraonie.
Głośniej, robaku!
O wielki faraonie, tak mówi Pan Bóg Izraela, wypuść mój lud, aby urządził na pustyni uroczystość ku mej czci.
Kim jest ten Bóg, żebym miał usłuchać jego rozkazu? Ponieważ nie znam go. Nie, nie dam Żydom odejść.
To chyba koniec rozmowy.
Zabierzcie ich sprzed moich oczu. Chcą sobie urządzić uroczystość. Ha.
O pasterze! Oto wiadomość od faraona dla waszych hebrajskich braci. Za waszą bezczelność będziecie mieli jeszcze więcej pracy. <laughs> Życzę miłego dnia.
Panie, czemu zezwoliłeś wyrządzić tyle zła temu ludowi? I czemu wysłałeś mnie?
Teraz ujrzysz, co uczynię faraonowi. Zmuszony silną ręką wypuści ich i zmuszony silną ręką wypędzi ich z ziemi swojej.
Ponownie, ponownie prosimy cię, o wielki faraonie, w imieniu Pana, wypuść dzieci Izraela z niewoli.
A ja ponownie mówię nie. I powiedzcie temu waszemu Bogu, że w moim państwie on nie ma żadnej władzy.
Tak? Więc spójrz!
Może pokażę moją karcianą sztuczkę?
Tak jest, super!
Magowie! Haha. Moi magowie potrafią to samo, co ten wasz Bóg.
Wow! W życiu nie widziałem, jak jeden wąż połyka drugiego.
Precz! I powiedzcie swoim, że nigdy nie dam wam odejść!
Faraonie, Pan, Bóg Hebrajczyków, mówi ci przeze mnie: oswobódź mój lud, by mi oddał cześć na pustyni.
Ostrzegam cię, Mojżeszu, nie nadużywaj mojej cierpliwości, bo ty i twoje hebrajskie robactwo zapłacicie za to!
Niech więc woda zamieni się w krew.
Dzisiaj wykąpię się w pałacu.
Co jeszcze musi się stać? To mówi Pan: wypuść lud mój, aby mi służył.
Nigdy!